Co za talent!
Piękna pani Meluzyna pokochała półtoraka. Tak opowieść się zaczyna. Jaka taka, jaka taka. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyno, Meluzyno, bawi płodne swe nadzieje. Odpłyń własną limuzyną, świat się śmieje, świat się śmieje. Ale miłość mojej mili jest nieczuła na dobrości i dla jednej wspólnej chwili zapomina o śmieszności. Mój kochany półtoraku, uwierz w miłość przyjmij dary. Coś dla duszy, coś dla smaku, czary mary, czary mary. Ale pan półtorak stary, co pod nieskalistym kroczy, nie dał nabrać się na czary. Nie te oczy, nie te oczy. Meluzyno, Meluzyno, patrz chłodne swe nadzieje. Odpłyń własną limuzyną, świat się śmieje, świat się śmieje. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto morał tej piosenki, który często się powtarza.
No, moja droga, coś mi się wydaje, że dzisiaj zostaniesz gwiazdą tego castingu. Naprawdę, to jest taka rock'n'rollowa babka. Brawo jeszcze raz dla Kamili. Nie wiem, jaka będzie decyzja moich koleżanek, ale ja mógłbym cię poprosić, żebyś a cappella tylko dla mnie jeszcze zaśpiewała refren tej piosenki. Dasz radę? Bez muzyki. Kamila, pokaż ten pazur. Sam refren. Cztery.
Meluzyno, Porzuć płonne swe nadzieje, odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, świat się śmieje.
Ślepo jestem w stanie postawić całą zawartość swojej prawej kieszeni, że półfinał jest twój.
Tak jest. Tak jest, półfinał jest twój, ale mało tego. Słuchaj, nie wiem, jak to się skończy, czy wygrasz półfinał, czy wygrasz finał, ale ja mam dla ciebie pracę. O ile twoja mama się zgodzi. Tak się składa, że na co dzień bardzo dużo pracuję z dziećmi, takimi jak ty, nawet nie, nie takimi, bo nie mam takich utalentowanych. I tak się składa, że za chwilę otwieramy kanał na YouTubie Fionka dzieciom z piosenkami dla dzieci i potrzebuję właśnie tak utalentowanych dziewczyn i chłopaków. Czy zgodzisz się śpiewać piosenki dla dzieci w studiu i później występować w teledyskach?
Tak.
No to super, mam cię! <laughs> Chodź do nas, zapraszamy.
Co dzisiaj zaprezentowałaś?
Meluzyna.
Dobrze, a skąd taki wybór? Patrzysz na mamę. Mama ci powiedziała, żebyś tak, tak zaśpiewała.